Jesteśmy przed drugą turą. To, o czym dzisiaj mówimy, to prosimy o takie zaangażowanie, też przekonywanie. Apelujemy do wyborców, żeby pamiętali, że jest druga tura, że są drugie tury, że w ogóle prawo samorządowe daje nam szansę tej ostatecznej decyzji 2 tygodnie po terminie wyborów. I prosimy o to, żeby być przy urnach tego dnia, że 30 listopada w wielu miastach, miasteczkach, polskich wsiach zdecyduje się przyszłość lokalnych społeczności. Ważne jest, chcemy i dajemy tutaj wsparcie tak szerokie i tak intensywne Marcinowi Zawile, żeby mógł kontynuować tę misję prezydenta Jeleniej Góry, żeby dalej zmniejszał bezrobocie, żeby dalej Jelenia Góra tak zmieniała się w takim tempie, jak to jest przez ostatnie 4 lata. Wierzymy, że to jest możliwe, że te dobre emocje i zbudowanie takiego wspólnego przekonania, że to jest coś więcej niż tylko miasto, coś więcej niż tylko miejsce do mieszkania, że to jest takie szczególne, emocjonalne miejsce do tego, żeby tu żyć, żeby się z nim związać i żeby go wspierać i żeby go dobrze zmieniać. Po to, żeby tak się stało, potrzebne są pieniądze europejskie, sensowny zespół ludzi, którzy będzie w stanie je wykorzystać, bo to ostatnia perspektywa europejska z tak ogromnymi środkami, a do tego potrzebna dobra chemia, takie dobre emocje, dobre uczucie w stosunku do miasta, ale też do ludzi, z którymi się pracuje. Bo przecież jest tak, że jesteśmy w różnych koalicjach, czasami w opozycji, ale są sprawy, które są wspólne. I Marcin Zawiła jest taką osobą, która potrafi to połączyć i jestem przekonany, że dał temu świadectwo przez ostatnie 4 lata i te następne 4 lata też będą dobrym, jeszcze lepszym czasem dla Jeleniej Góry. Tego mu życzymy tutaj i będziemy wspierać, tak jak wcześniej, tak wiele rzeczy udało się tutaj przez taką dobre zaangażowanie, przez ludzi, którzy i na poziomie Warszawy, i Wrocławia, i Sejmiku, i Urzędu Marszałkowskiego. Wszyscy staraliśmy się wspierać Jelenią Górę, bo wiedzieliśmy, jak ważne to jest miejsce i jak potrzebuje tego wsparcia, potrzebuje tego zaangażowania. To się udało, ale nic, <coughs> nic się nie kończy. Wszystko jest przed nami, więc mówimy i prosimy Jeleniogórzan, bądźcie przy tych projektach, bądźcie przy Marcinie w niedzielę, w przyszłą niedzielę, bo warto to kontynuować. To nie jest tak, że to jest dane raz na zawsze. Trzeba wykorzystać tę szansę. Jelenia Góra musi to zrobić i to jest W mocy długopisu każdego z tych, którzy w przyszłą niedzielę będą przy urnach. I gorąco w to wierzymy, że zwycięstwo będzie Marcina.
Szanowni Państwo, Marcina Zawiłę znam bardzo dobrze. Przez 5 lat byłam jego zastępcą, a więc na co dzień pracowałam z nim i wiem, jakim jest człowiekiem. Jest nie tylko decyzyjną osobą, osobą, która wie, co w tym mieście trzeba zrobić, co jest dla miasta najważniejsze i widzieć to miasto w perspektywie 10 co najmniej lat jego rozwoju, ale także jest to człowiek, który widzi problemy każdego człowieka, mieszkańca. Do Marcina Zawiły może przyjść każdy i zawsze. Na ulicy, w urzędzie. Jest człowiekiem blisko ludzi. To hasło najbardziej jest bliskie działaniom Marcina Zawiły, bo do niego przychodzą ludzie i nie lekceważy tych spraw drobnych, a wiemy, że dla wielu naszych mieszkańców, dla wielu z Państwa ta bezpośrednia rozmowa z Marcinem, pomoc bezpośrednia jest najważniejsza. I taki jest Marcin Zawiła, takim jest prezydentem. Takiego prezydenta potrzebują mieszkańcy Jeleniej Góry, który potrafi nie tylko rozwijać miasto, dbać o niego, dbać o to, żebyśmy byli dumni z tego miasta, ale także dbać o nasze sprawy codzienne, wtedy, kiedy sami ludzie nie potrafią tych spraw rozwiązać, kiedy przychodzą i proszą o wsparcie. I wiem o tym, że tak jest Marcin, dlatego z pełnym przekonaniem, z pełną odpowiedzialnością polecam Marcina Zawiłę, kandydata na prezydenta Jeleniej Góry i jestem głęboko przekonana, że 30, czyli za tydzień mieszkańcy, nasi państwo powiedzą tak, popieram Marcina Zawiłę, bo z nim możemy rozwijać Jelenią Górę i poprawiać nasze wspólne, nasz dobrobyt, nasz stan posiadania. Także zapraszam Państwa do wyborów. Bądźmy razem 30 listopada.